O, dobrze zaczynasz tą ostatnią mapę. Nice, perfekto.
Widzowie, ostatni, ostatni dzień, ostatnia noc, splecione ręce, totalny szok.
O kurde. Łam! No co jest? To zapałem się już!
Zamknij dupę! Nie widziałeś.
Padalcu.
Nie widziałeś światła.
O, palę się trochę, palę się trochę. O, dobra, spalę się.
To nic. Zgaś się, zgaś się. Stópkę, stópkę, stópkę! Stópkę zgaś! Stópkę!
Dobra, restart.
Starcik. Dobrze. O tak. O, jest piękny, żółty.
Bydlak!
Będę z tęsknił.
No puszczaj się mnie, no.
Muszę się pożegnać. Muszę się pożegnać. <laughs>
Jezus, ty tak się żegnasz z ludźmi? Dupa ci się pali.
O, dobra, ale to nic. Może by ci się podpali.
Ha!
To jak ja mam teraz, jak ja mam to uratować?
O, jestem! Ty, zobacz, jakaś woda!
A mogę to uratować. Opa.
No, siema.
Siemaneczku. Ale tej wodnie jest.
Aha.
Ślizgawica. No spieprzaj!
<laughs> O, to o to chodziło.
Dobrze. O, zaraz mnie dupie! To jakiś silnik jest.
Nie wiem, co to jest.
Nic się nie stało. Chyba się zbugowało. Zbugowało się. Szybko, przechodź to.
Wow!
Zbugowało się, zbugowało się. Przejdziemy to w minutę i co? To będzie koniec odcinka.
Tak, na pewno w minutę. O, ulubione grzybki. <laughs>
Ej, ty, jest za dobrze. Błagam, nie zgin. Dobra, idź pierwszy może. Bo jesteś lepszy.
Ja? A, mam testować, tak? O, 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 o! O, witam.
O! <laughs> Po co moją...
Ale w tyłek cię ładuje! O!
Dobra, ja muszę poświęcić się.
Nie jest takie ciężkie.
Ej, to jest koniec mapy, to jest koniec mapy! My to przeszliśmy! Co my będziemy robić przez kolejne 30 minut?
No, przeszliśmy to jeszcze nie tego. No, przeszliśmy. To, no.
Wyciągnę parówkę, wyciągnę parówkę i przegramy. Złap się parówki szybko!
Dobra, i puśćcie na koniec, jak będziemy wyskakiwać. O, o, dobra, uwaga, jadę do ciebie.
Koniec mapy!
Nie!
Tak!
Nie! Nie! Żartujesz sobie, że tyle przechodziliśmy, a ostatnią mapę przejdziemy za, no powiedzmy czwartym razem, bo się waliłeś 3 razy na początku.
Ale jesteśmy dobrzy, dobrzy.
Ale jeszcze mogę spaść tam na kolce.
Nie, proszę, nie, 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 błagam, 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 już wolę, słuchaj, nie, zrobimy, słuchaj, marchewki, bo zapomnieliśmy.
Na pewno? Mogę jeszcze na kolce tam wejść.
Nie, nie, błagam cię, błagam, błagam, bo już tego nie przejdziemy drugi raz, błagam, mieliśmy farta, debilu, wracaj, wracaj, utopisz się.
A jakbym się utopił teraz?
Nie, jesteś debilem, śmieciem jesteś.
O! <laughs>
Wracaj, dobra. I
Chyba, żebym poszedł jeszcze po paru...
po gówno.
<laughs> Albo chyba bym poszedł jeszcze na kolc.
Gówno! Wracaj, przeszliśmy grę! I co, no chodź!
No nie mogę, no gra nie chce ze mną skończyć. Widzisz?
No wracaj! Chodź, błagam cię, no błagam.
No gra nie chce ze mną skończyć, widzisz?
Dzieciak chce reklamy na filmie.
Patrz.
Będziemy grać jeszcze marchewki. Nie, jeżeli zginiesz, to jesteś śmieciem i nie nagram z tą tego odcinka.
O nie. Zobacz.
Nie nagram z tą. Nie, nie, dzwonisz po Huśka, dzwonisz po Huśka.
O Jezus. No nie mogę tam, no widzisz?
No stary, zamknij tą mordę, no wejdź tam!
No nie daję rady, no. No próbuję, ale widzisz, gra mnie cały czas odrzuca.
Nie, dobra, ty jesteś śmieciem. Tyle pięknych historii, tyle pięknych historii w tej serii.
Widzisz, patrz.
Jest!
<laughs> O Boże. Czy my zobaczymy jakieś piękne zakończenie?
Ej, zbugowałeś coś. Tak! Co jest?
O, nie mów mi, że będzie jakaś cutscenka.
O mój Boże!
O, to ty?
Gruby Mateusz.
A to ty jesteś... Co ty gadasz? Ja! Nie, ty, na odwrót.
Gruby Krystian.
To ty jesteś gruby, dobra.
My przytyliśmy w trakcie jedzenia parówek tej całej gry.
Joseph Emoto. Kim jest Joseph Emoto? Programming.
Joseph, rób więcej gier!
Voice actor. To był voice actor.
O, zobacz, jak wybijam. Marchewka. Nie ma tak jak na rozpoczęcie odcinka, kończymy odcinek.
O. <laughs> Ej, ale to jest piękne, że ta seria...
<laughs> Oto Puzonik w 3/4 sytuacji w tej grze. <laughs> A tam na górze ja.
Przecież to byłem ja.
<laughs> Tak, ale ogólnie chodzi mi, że kolory były na odwrót. A to ja, chodź Puzonik, zrobimy, a ty nie, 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 pomóż mi.
Jadymy, jadymy!
O ty, ja zdobędę marchewkę, też ty z marchewką.
O, marchewa. Bartosz! Bartosz Strusiewicz, Polak!
No, niech robi więcej gier, a nie.
Polak rodak!
Ła, to ja dawaj, jedziemy, a ty nie, puszczaj.
O.
O. Ale buziaka ci dał kociak, pa.
Streamers who played Super Bunny Man. A to my.
Tak, to my.
Jestem streamerem.
Nie.
Summer Boys.
Summer Boy, pewnie jacyś streamerzy, pewnie, a nas nie wspomnienia.
O, zielony!
Tu dwóch innych. Tu.
Thanks to Gilathisse and Puzonik. Gdzie jest?
Ło, to jest ty grający, jesteś ty grający na żarciu.
Gdzie jest thanks for Puzonik and Gilathisse?
Puzanik. <laughs> Cześć, Puzanik.
Puzonik, bleć.
I, u, i, u, i, u, i, u, i, u. To nie było adekwatne, powinieneś wbić sobie w dupę. <laughs> Bo tak zawsze się kończyło. I, u, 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 a, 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 a.
O, i, a, i, wygraliśmy, jesteśmy najlepsi, najlepsi jesteśmy.
Wywijamy nogami.
I co, wygraliśmy grę. Thanks for playing.
Dzięki za granie. Pa ile marchewek zdobyliśmy w trakcie gry.
Też dziękujemy.
Szkoda, że nie jest adekwatne do tego, ile rzeczywiście zdobyliśmy.
A właśnie my <laughs> mamy mało. My mamy mało marchewek.
<laughs> Ty masz małą marchewkę. Uwaga, to będzie menu po prostu.
Będzie menu.
Super Bunny Man. Tu teraz poprosimy na przykład Super Raccoon Man.
O!
Takim shopem.
A żeś powiedział.
No. Byśmy mogli shopami grać.
Ej, a to Katobite tak w sumie to zrobiło jakąś grę? Zrobiliśmy całą grę!
Tylko to.
I teraz od nowa musimy... A nie, cały pierwszy poziom zrobiliśmy na 3 gwiazdki? A drugi?
No.
A drugiego nie. To nie mam marchewy.
A wiesz co? Wiesz co? Co ty zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Nie, nie mam napis disconnect. Co zrobiłeś?
Jak to można być zliczone? Przecież gramy.
Co zrobiłeś, bydlaku? Co?
Przecież
Co ty robisz? Co to jest?
No, marchewę musimy to zdobyć. No musimy teraz wszystkie marchewki. Dobra, ty jesteś śmieciem, już pamiętam, dlaczego nie lubiłem tej mapy.
Aaaa!
Haha, myśli. Ej, dobra, musimy tam skopać na górę. Musimy dupnąć.
Nie mogę, u mnie jesteś w ścianie.
Dupnij mnie. Daddy!
Nie wiem, czy jesteś w tym miejscu, w którym myślę, że jesteś.
Wejdź tam. Wejdź, wejdź. No, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz ja wejdę na ciebie i ty mnie musisz...
Przecież ja tam skoczę sam, ja nie muszę.
A!
Ja nie potrzebuję ciebie, pa. A tam jest marchewka? Jest marchewka. O kurde, nie mam kamery.
Tak.
Pup, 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 pup.
Musisz wziąć marchewkę i dowieźć marchewkę.
Purchawkę. Ja ci ją rzucę, jesteś gotów?
Marchewka.
Ha!
Nie. Nie, bo ja nie złapię. Jeszcze raz!
<laughs> Co ty masz zrobić?
Dobra, ja to zrobię po prostu.
Ale paruwa.
O, jak ty to zrobiłeś?
<laughs>
Skocz po mnie, skocz po mnie. Skocz po mnie, skocz po mnie, skocz po mnie.
O, no.
<laughs> Elo, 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 elo.
<laughs> Współpraca!
Puf, mam marchewkę. O, no i umarłeś. Zdechłeś jak paruwa.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Posuń się. O, ale backflip!
Backflip, albo front flip, albo nieważne. Jeszcze raz. <laughs> Ale jest dobra nowina, widzowie, jest dobra nowina, bo w dniu, kiedy to nagrywamy, dowiedziałem się, że będę miał światłowód.
Nie.
Tak jest.
Jego pierwszy, widzowie, to jest jego pierwszy.
Tak, mój dziewiczy.
<laughs> Dziewiczy światłowód.
Mój.
Przeleć tam.
Jestem, przeleciałem. Nie dolecisz. <laughs> Jak twarzą poleciał!
<laughs> Ej, zabrałeś marchewkę!
<laughs>
Zabierz ją, zabierz ją, błagam, nie spadnij, błagam! Bo to jest koniec mapy.
No i co teraz? No to jest proste przecież, banalne.
Jej.
<laughs>
I mam marchewę! I teraz musimy tak zrobić 300 poziomów, żebyśmy mieli wszystko na fulla.
Nieprawda!
Tutaj nie mam marchewki.
Ja mam!
Nie ma.
Ja mam tu marchewkę, bo my to robiliśmy. Ja pamiętam.
Nie, nie, nawet nie wiesz, jaki poziom odpaliłem. Jaki poziom? Numer?
<laughs> Jaki numer?
Chcesz się przytulić?
Nie wiem. Ty jesteś numerek mój. <laughs>
Aha. No. Stary, jak my przeszliśmy tą grę, skoro my jesteśmy tak gówniani?
No, ty jesteś bardziej, ale niech będzie.
Jak czemu ja jestem bardziej? To ty zginąłeś. Patrz,
Przecież to ty na ostatniej mapie zginąłeś 4 razy, a ja ani razu.
na ostatniej mapie to ja przeszedłem za pierwszym razem.
No.
Oboje przeszli.
Ta, za pierwszym razem. <laughs> Montażysta się nie zgadza co do tego.
No a montażysta to mnie niech nie denerwuje w ogóle. Ej!
<laughs> Dawaj tą dupkę.
Ej!
<laughs>
Odejdź! Draniu ty. Czekaj, bo tam da się wskoczyć na górę.
Ja nawet nie wiem, co się z tymi kulami dzieje. Ja nie wiem, dlaczego one się odbijają to z powrotem. Czemu te... Wróciły te kule! Czemu te kule?
Gdzie jest ta marchewka?
No na samej górze tam.
Niemożliwe, że tam jest marchewka.
A, bo ty żeś kulę tu wsadził. Dobra, teraz mogę tam wpaść, pa. O kurde, nie wpadłem tam.
O kurde. Chodź dalej, chodź dalej!
No po marchewkę chciałeś, marchewka jest tam na górze.
Marchewki tam nie ma!
No jak nie ma? Skąd to wiesz?
No bo ja ci mówię, że ta marchewka jest niedaleko stąd. Chodź!
No czekaj, no żeś kulki tu jakieś analne wsadził i mi każesz iść.
Krystian! No to ja jakoś przeszedłem.
No, bo ty jesteś jak jedna z tych kul. No to kurwa, zarąbiście. Ha, jestem. No i co? No co się obijasz? No idź.
No i tutaj jest marchewka, patrz.
Tu czy na dole?
Tu!
To, o, no dobrze, mówiłem, że to jest marchewka. <laughs>
No ty debilu!
Przecież ty sam umarłeś.
Nie zblokowałeś mnie, kurwa!
<laughs> Kłamstwo.
No, kłamstwo. Ciebie ruchał pies.
No wiem, kłamstwo ma krótkie nogi, dlatego jesteś taki niski.
<laughs> Co ty mówisz? Jestem wysoki.
<laughs> Co ty mówisz?
Wysoki jestem.
Czy ty mnie obrażasz?
Mi przykro. Mi przykro teraz tak w sumie.
Ostatnio tego obraziła mnie mama podczas porodu.
No, mama, jaki mały się urodził? Siusiek pyza.
Siusionik.
Mój ulubiony grajek komputerowy.
O. Grek? Sam jesteś Grek. O.
<laughs> Myślałem, że zrobiłeś dokładnie to samo drugi raz.
O. Nie no, przeżyję, o co ci chodzi?
Powiedziałem grajek, nie Grek, ty cymbale.
Grek, od Greków mnie wyzywasz. Grecję. <laughs> Jak D-Stream.
Czemu moja noga jest tu przyklejona?
Ja jestem D-Stream. Kurwa. <laughs>
Myślałem, że z tą marchewą wystrzelisz. Jak nic, myślałem, że z tą marchewą wystrzelisz. 100%.
Kolejny level z marchewą.
<laughs> Hej, tańce z marchewką. <laughs> Wieczorne z pozornikiem. O, złapał.
No, myślę, że nie złapię. Zawsze złapię loda.
Ja nie trzymam tego jak coś.
A ja trzymam ciebie.
<laughs> Jednak trzymam. <laughs> Dobra, dół.
Ja trzymam ciebie.
W dół, w przód.
Jak dół, co ty...
No chodź, pomogę ci.
Spadaj, kurwa, bo ci jebnę.
Chodź, pomogę ci. <laughs> Jaki niemiły w ogóle. Obudziłeś się dzisiaj i stwierdziłeś, że będziesz niemiły? Czyli tak jak codziennie?
<laughs> Obudziłem się i stwierdziłem, że obronię Arkham City, kurwa.
<laughs> Z żarcia.
<laughs> Jestem... No ty kurwa!
<laughs> Z nadmiernego. <laughs>
Ej, gdzie to jest? Gdzie jest moja hewa?
A skąd on A, wessało mnie już.
Gdzie jest moja hewa?
No musisz się cofnąć.
O!
<laughs> Aha.
No jak ja mam tam kurwa się cofnąć?
Dobra, mam pomysł.
Gdzie ta moja hewa była? Czekaj, łap się. <laughs> Łap się, bracie.
Łapię się, bracie.
Bracie, łap mnie za stopę. O kurwa. <laughs>
<laughs> Złapałem się trochę za mocno, bracie.
Nie wiedziałem, że... O, bracie. Ale robimy ładne pozycje, mi się to strasznie podoba w tej grze. O, tato! O chuj! <laughs>
Tam była marchewka.
A tam, dobra.
<laughs> Znalazłem.
To znalazłeś marchewę, git. Worth it.
Przynajmniej już jest pewne gdzie...
Jezu, co mi pojechało? O chuj.
Iu, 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 iu.
Jak mamy to wskoczyć? Przecież to jest niemożliwe, żeby to zrobić.
Papa patera. Prawie. Ha. Patera, patera.
Jezu, jak ty dobrze robisz.
Drugą. Patera, patera. Prawie.
Nie da się, musisz na bloku skoczyć.
Sam musisz na bloku. Na bloku masła. <laughs> Dzięki.
O nie! Żebym cię odepchnął, kurwa, ci karę zrobiłem, co? Zbrodnia i kara, dobra, o!
<laughs>
Miło, po koleżeńsku. Dobra, i teraz skup się, skup się, mordziak, bo nie będzie więcej, nie będzie opcji, nie będzie opcji.
No!
No skurwy!
Dobra, stój!
O!
Zablokowałem ci, masz. Masz. No zeskocz i wskocz po tym.
I co mam zrobić?
No i zablokowałem ci.
No trzymaj, trzymaj.
No trzymam. No ale prosto leć, a nie tak krzywo nogami.
Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj.
No wejdź tam.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj!
No trzymam, ja końcówkami nóżek trzymam.
No! No ale czekaj!
Ale nie pionowo w górę, tylko pod ukosem. Co ty robisz?
Ajajaj, popierdolnij nogą do tyłu, no proszę cię. No kurwa, mówię ci.
No trzymam, no dalej nie mogę, już dalej nogi nie trzymam. O, głową, głową. No, prawie byłeś, prawie byłeś.
Dobra, kopnij.
Dasz radę, jeszcze raz, dawaj. Pyk i już, to jest wszystko, co mogę zrobić. No, jest!
Jest!
Dobrze!
Dobra, jedź na tym lodzie, bo ty teraz musisz tam pojechać. No i ja muszę zeskoczyć, no leć!
No jadę.
Na lodzie? <laughs> Jak ty to kurwa robisz?
<laughs> Nie wiem. <laughs> <laughs> Ale jadę. Stój, ty cymbale! Przecież tam dalej jeszcze jest chyba ten.
O, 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 o.
No, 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 no. Tyle czasu, tyle roboty, patrzcie. A ja sobie na spokojnie dojechałem.
<laughs> Bo ty loda robisz.
I teraz wracam.
Ej, ale fajne, co jest? No trzymaj się tego loda, no trzymaj się i spam W.
Sam się trzymaj loda, ty. Się trzymałeś loda, jak to się skończyło na tobie?
No trzymaj się i spam W, spam W, spam W, spam W, spam W. O, ho, ho. Dawaj! Oj, no coś.
Wow.
Ale rozpęd. Dobra, tej marchewki się nie da zdobyć.
Rozpęd. Kto zgubił marchewkę i zdechł? <laughs>
<laughs> Na chuj skaczesz! Na chuj skaczesz, wredna małpo, no kurwa!
Wredna małpo, ty małpo jedna.
No chodź. I teraz ja skaczę, bo ja jestem bohaterem tego odcinka. Czekaj. O kurwa. <laughs> Na chuj skaczesz! No ty miałeś przejechać.
Ale <laughs> jak ja przejadę, to ty przecież nie przejdziesz.
Przejdę.
<laughs> Ta, tak jak <laughs> przed chwilą.
O! Ej! Ja żyję! Ja żyję! Jak ja dupą przejechałem przez kolce i przeżyłem? Patrz, ja żyję. O, no to kurwa. Wraca.
Dlaczego ten lód jest nagle u ciebie? Był u mnie przed chwilą.
Wraca, wraca, wraca. Mhm. To trzeba jakoś to...
<laughs> Trzeba to jakoś... Standardzik, standardzik, trzeba to jakoś...
Dobra. Opa! Opa! O kurde, Felek, żegnaj. Czekaj, zatrzymam. O, zatrzymałem.
Żeś zatrzymał.
Ja, kurwa. Siemano, gramy w króliki.
Ja albo ty.
No i...
No i znowu, no śmieć, ucieka mi. Złapię to.
<laughs> Złapałeś mnie i pociągnąłeś w dół, kurwa.
<laughs> Nieprawda.
No. Kurwa! Dobra, jesteś. Witajcie w naszej bajce, tu słoń.
Puzon zagra na fujarce. Dobra, czekaj.
Dawaj! A co teraz?
Jestem!
Dobra, musimy jakoś lód odesłać. Musimy loda odesłać. Zeskocz tam i odeślij mi loda.
Czekaj, bo nie widzę, gdzie to jest.
A nie ma już loda. No to kurwa, szkoda.
Przeszedłem, teraz ty.
Jak to przeszedłeś?
<laughs>
Jak ja to kurwa przeszedłem? Czekaj, bo ja bym chciał porozmawiać. Czekaj, ty też tak mogę? Nie, ja tak nie mogę jak ty.
Też tak mogę?
Jak ty to kurwa zrobiłeś? Ty przebiegłeś po kolcach, jak Jezus.
No. <laughs> Ja się nie bałem.
<laughs> Czekaj, mam pomysł, zajebisty mam pomysł, ale jestem super, dawaj. Ale mam... <laughs>
Piękny ten pomysł, cudowny był.
Dawaj, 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 no czekaj, zaufaj mi, no proszę, przestańmy.
No przecież to ty resetujesz w kółko, a nie ja!
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, przepraszam, przepraszam. Okej, dobra, i patrz, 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 idź na koniec, patrz, i ja wezmę na koniec. O, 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 o. <laughs> O, jest git! I zatrzymałem. <laughs> O, i zginąłem. Dobra, jeszcze raz, bo ja chcę zatrzymać lód. Ruszył wodę, zatrzymał lód. Adam Małysz.
<laughs> Ruszył wodę, zrobił loda.
<laughs> Adam Małysz. Ciekawe, czy Adam Małysz kiedyś się tak zeszmacił. <laughs> Jezu, jedziemy. No i dupko, dupko.
Nie, to, patrz, patrz, dobra, chodź, patrz, ja ci pokażę, jak to zrobić, ja już widzę. Idź tam, bo nie mogę już tego, poczekaj chwilę. No. Mówię, poczekaj chwilę, to poleciał na to i w las.
Ale ty mnie kopnąłeś!
No nie rozumiesz słowa poczekaj?
Kopnąłeś mnie! Kopnąłeś! Kopnąłeś mnie i tak poleciałem! Na chuj krzyczysz?
Tak, kopnąłeś, widziałem, jak się trzymałeś brzegu. I patrz, i teraz daj mi się przenieść na początek.
Twego.
Dobra, i chodź. No, wskakuj.
Chujowo wyszło.
<laughs> Trochę. <laughs>
Dobra, tam nie ma co płakać. O!
No tak, no i kopnij mnie, k***a, debilu.
Ale króliki. O!
No, super króliki. <laughs>
Super króliki człowiek. I'm <laughs> only human after all. I'm only human. Don't put your blame on me. <laughs> Don't put your blame on me. Dawaj, gramy. Oh, some people got a real problem.
No, ja muszę się...
Ginę. Some people... Dobra, żyję. O, no i kolega mi zdech.
Miałem się tego złapać, żeby zablokować. Nie, musiał oczywiście się tarzać jak...
Ej.
A, nie powiem co.
Ej, założymy boys band?
Sam se załóż boys band. Będziesz się nazywał ja i ja.
I'm only human after all. Dawaj, będziemy śpiewać takie piosenki. Oh, don't put your blame on me. <laughs> Śpiewala mi lud kolega. <laughs> Lud kolega. Wow! O, uratowałem to! Szamban, bam, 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 bam.
<laughs> No teraz? No dawaj, obróć go w drugą, obróć go w drugą.
Ła.
Dobrze? I wracamy tam, tak?
<laughs> Wracamy? Czy chcesz tam wrócić? Musimy oblodzić.
Dobra, łap mnie za nogę.
No czekaj. <laughs> Czemu ja leciałem poza...
No łap mnie za nogę!
A, za... Dobra, dobra. A, no tak!
Chyba trochę za daleko polecieliśmy.
Nie, dobrze było. Wracaj!
<laughs> Troszkę za daleko.
O, <laughs> czemu spadłeś?
No nie wiem, zrzuciłeś.
Ale masz tyłeczek.
To do mnie było, czy do twojej dziewczyny? No stój!
To twojej starej. <laughs> Czekaj, no. No jak stój? Co ja mogę z silnikiem? Jakie tam odpalić w drugą stronę?
No tak.
Już, je... I no, puść mnie, puść mnie! O, mówiłem? Mówi, dobrze, leć, leć, leć.
Jestem. I teraz?
A jak teraz chcesz przejść?
Teraz patrz, musisz się rozpędzić. I jesteś. Proste. Tylko teraz ty musisz to zrobić. Ej! I nie umrzeć. I mnie nie zepchnąć. No co ty robisz? Dlaczego ty wracasz do mnie, cymbale?
<laughs> Już, już, idź.
Jak ja jestem w tobie u siebie! O, już nie. No i zdechniesz teraz z tą marchewką, prawda?
O, dobra. Nie, popierdoliło cię, kurwa.
<laughs> I umiera za 2, 3, 2, 1.
Nigdy nie zginąłem, jeszcze nigdy nie zginąłem. No to po kurwie.
No, to ja se...
Wow! Ale się udało!
Ale skok był idealny! Woo!
Stary, według mnie to jest przejście gry, przejście tej marchewki.
Jak dla mnie, tak, ten poziom to jest przejście gry, a to ostatnie przejście gry było łatwiejszym przejściem gry niż to przejście gry. Finito.
Pamiętajcie, nie zesrajcie się, Adam Małysz.
Smacznego.